Siemano. Dzisiaj sprawdzę sobie taką, taką ładowarkę do akumulatorów samochodowych, motocyklowych na sześć i dwanaście woltów. Podobno nie działa. Zobaczymy, czy w ogóle coś się załączy, czy wybuchnie. Nic nie wybuchło, nic nie świeci. Także zobaczmy, co w środku. A w środku takie o, uszczelka fajna, wodoszczelna. I o kurczę, tak coś woni z tego. Tutaj widać takie ciemna płytka jest ciemniejsza. Tam też. Także coś z drugiej strony pewnie będzie usmażone. No nic, zobaczmy. Tylko trzeba uważać, bo teraz może być tak, że będzie kondensator naładowany, także nie dotykam tu na razie nic. Płytę sobie wydobyłem. No nie wygląda to zbyt ciekawie. Tutaj widać rezystory jakieś wybuchły. Oj, nie, nie będzie za ciekawie. Dobra, idę w ogóle po miernik, bo nie mam tutaj. No, miernik. Zmierzę sobie na kondensatorze za mostkiem filtrującym. Nie ma napięcia, czyli bezpiecznik będzie spalony. Tu już widzę, że ktoś lutował jakiś drucik zamiast bezpiecznika. Tutaj widzę, widzę ładnie. Pokażę to z bliska. O, tutaj widać, o, był jakiś dolutowany mały drucik i on się, on się przepalił. No, a całość wygląda tak. Tutaj są te rezystory, które wybuchły. Generator. No nic, zobaczymy. Chyba za dużo nie narobię, bo co chwilę telefon dzwoni. Zacznijmy sobie od mostka. No tu jest zwarcie, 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 we wszystkie strony zwarcie. Także mostek już usmażony. Prawdopodobnie przez to, że ktoś tutaj po prostu jakiś drucik lutował i... Czy nie mówię, bo mógł się wcześniej popsuć, no ale jeżeli jest jakieś zwarcie, jest najpierw sobie trzeba sprawdzić, czy jest zwarcie, a potem trzeba by było włożyć bezpiecznik taki, jaki był, a nie <clears throat> mostkować tutaj drucikiem, nie? Także tak, takie coś, no, jest nie bardzo takie rzeczy robić. Dobra, patrzę dalej, gdzie zwarcie. Prawdopodobnie tu cała ta strona pierwotna będzie do roboty. Tranzystor kluczujący i generator. Ciekawe, czy będzie dostępny w ogóle. No nic, patrzymy. Dobra, mostek odlutowałem, znaczy on się przyklejony jest jeszcze, bo to trzyma się płyta, ale wszystkie szłapy ma już w górze. No i tak samo we wszystkie strony zwarcie, także Na bank zwarty, no a w ogóle tutaj na głównym zasilaniu, na głównym elektrolicie, no niby nie ma zwarcia, ale nie ma zwarcia, bo pewnie się, dlatego, że się przepaliły te rezystory, które pracują w drenie, w źródle, przepraszam bardzo. Czyli zmierzymy sobie sam tranzystor. To będzie MOSFET, o, zwarty. Uuu, cienko to widzę. Udało mi się odczytać, one mają po pół ohma równolegle, czyli ćwierć ohma wyjdzie rezystancja zastępcza. No nic, zobaczę jeszcze, co to za generator, czy to w ogóle jest sens ruszać, robić. Jest bardzo mały ten układ, ale udało się go odczytać. Takie oznaczenia ma. Tutaj sobie już zanotowałem. W takim wypadku naprawa takiej ładowarki jest już nieopłacalna, bo cała chyba kosztuje pięćdziesiąt złotych. Chociaż teraz może już kosztuje więcej, ale gdzieś koło tego kosztowała. Układ, no tak się nazywa. Takie tam ma napisy. No i nic to nie wychodziło po tym, ale po układzie wyprowadzeń wyszło mi, że jest to układ N C P dwanaście pięćdziesiąt jeden. Pomimo to, że nie opłaca się tego naprawiać, zamówiłem ten układ, bo bez jego wymiany nie ma, nie ma sensu nawet tutaj wymieniać tych uszkodzonych elementów, bo on na pewno będzie uszkodzony. Także przyjdzie to, będę kontynuował naprawę. Dobra, części przyszły, tranzystor kluczujący, tutaj są generatory, kilka zamówiłem. No, rezystory, te co są w źródle. Stary, stary tranzystor kluczujący. No i co dziwne, nie zamawiałem tego mostka, mówię typowy mostek. Pełno ich wszędzie. Nie będę go zamawiał, bo, bo jest tego dużo. No mam, wszystkie są na jeden amper, a ten jest niestety dwuamperowy. Byłem u kolegi Einsteina, też ma same jednoamperowe. Ale dał mi taki okrągły, dwuamperowy. Będę go tutaj musiał jakoś wkomponować. Patrzyłem to, to on się tutaj zmieści w tą obudowę, także jest sporo miejsca. Nic, składam to do kupy i patrzymy, jak wybucha. Ok. Tego małego scalaczka sobie wlutowałem już. Tutaj jest stary, bardzo malutki. Co sobie już lutowałem? Mostek. Tak trochę na pająka, ale zmierzyłem, mieści się w obudowie. Rezystory w źródle sobie wlutowałem, dwa półomowe. I co? Tranzystor przykręciłem, też go wlutuję. Transoptor, transoptor jeszcze sobie wylutuję i sprawdzę, zmierzę sobie go.
Pod stronę tutaj, gdzie jest dioda, podłączyłem sobie zasilacz przez rezystor jeden kilo. No i do, do zasilacza, nie tam osiem woltów jakieś ustawiłem. No i mierzę sobie po drugiej stronie na wyjściu transoptora. Teście diody niech będzie. No i jest spadek zero przecinek jeden wolta. A teraz wypnę tutaj zasilacz. Mierzę. Przerwa. Czyli transoptor działa. Więc lutuję go z powrotem. Ok, wszystko po stronie pierwotnej, co tam było uszkodzone, jest wymienione. Wyczyszczona jest, obwód jest wyczyszczony, płytka. Transoptor wlutowany. No co? Aha, jeszcze to są elektrolity, właśnie muszę wymienić tego małego, ten mały. I tego tutaj sprawdzę, czy jest sprawny, ale tego to bezwzględnie wymienię. I potem co? No podłączymy. I jak to mówi rzeźbiarz, light or fire. No nie jest tak źle. Sprawdzimy, ile nowy będzie miał. Nowy ma trochę lepsze parametry. E S R ma dużo niższy, no i pojemność ma, ma większą. Co nie znaczy, że tamten jest uszkodzony, ale ja, tak jak mówię, bezwzględnie je zawsze wymieniam. No i gitara. Gotowe. To co? Nadeszła ta chwila prawdy. Najgorszy moment. Próba. Czy wszystko poleci od nowa, czy może zadziała. Nie wiadomo jeszcze jak strona wtórna, nie? No ale co? Zobaczymy. Ok, podpięte mam przez żarówkę. Włączę na chwilę. Tyłem jestem ustawiony. Włączyłem, wyłączyłem. O, coś się oświeciło. Włączę na dłużej. Działa, ale coś tak trochę, trochę tak piszczy ta przetwornica. Hmm. Jakieś tam napięcie pokazywało? Nie powinno chyba, skoro nie jest podłączony żaden akumulator. O, no dobra, wymienię jeszcze ten wyjściowy kondensator, bo widzę, że ktoś go tutaj wymieniał. Ale ja go i tak wymienię. W ogóle nie kapnąłem się, że tu jeszcze są po stronie wtórnej elektrolity takie mniejsze. One nie były wymieniane nigdy. Podejrzewam, że tu przy tym radiatorze one miały ciężko, ciężko pracować. Bo problem jest taki, że żeby je wylutować, trzeba wylutować wyświetlacz. Taka robota na grubo. No nic, trzeba to trzeba.
Ten jeden sto mikro ma takie parametry, a ten drugi takie. Widać, że połowę pojemności ma, no i E S R bardzo wysoki. Także był padnięty. No nic, wymieniamy i patrzymy dalej. Podłączyłem sobie miernik, co prawda na wyjście za tranzystorem, czyli tam no, raczej nie powinno być, chociaż może tam jakieś być szczątkowe. Tak, podłączyłem, a to mam pomotane. Się tu zaczyna chleb robić. Dobra. Odwracam się i załączam. Wyświetlacza na razie nie lutowałem, bo najpierw sprawdzę, czy działa. No nic, zapnę chyba jakiś akumulator. Zmierzyłem sobie rezystancję na tym, zasil-, na tym elektrolicie wyjściowym już, co jest na wyjściu tym dużym. No i tak trochę narośnie sobie do trzystu osiemdziesięciu ohmów i tak już zostaje. Czyli co, jakieś przywarcie mamy? Może ta dioda wyjściowa się ugotowała. Wylutowałem sobie diodę, zmierzyłem, jest ok, ale tak sobie później patrzę, że tu równolegle do tej linii dwunastu woltów są rezystory. Kilka rezystorów równolegle, na przykład ten tutaj, ten. Prawdopodobnie te też, już nie patrzyłem. To jest takie wstępne obciążenie, dlatego taka rezystancja na tej linii. Także nie ten trop, szukam dalej. Podlutowałem sobie przewód, bo to tak, takie mierzenie to też średnio. Dobra, patrzymy teraz. No jest dwanaście woltów, po prostu mi tu nie łączyło mi tu gdzieś i ten pomiar taki był, jaki był. Teraz sobie tutaj muszę sobie jakieś żabki w ogóle skołować też do takich pomiarów. Dobra, dwanaście woltów jest, elektrolity wymienione. Trochę piszczy jeszcze tak, ale może one tak mają. Ok, zapnę w takim razie tutaj e, jakiś akumulator. Dobra, zapiąłem sobie akumulator. I co, podłączamy. Brzęczy, no ja nie widzę, czy tam się coś wyświetla, no bo nie mamy wyświetlacza. Może tu trzeba wcisnąć. Nic się nie zmienia. Nic. Tylko ja nie widzę, co... Może tam trzeba tryb jakiś wybrać. O kurczę. Nie wiem, jak to zrobić. Bo jak przylutuję wyświetlacz, to znowu nie będę miał tutaj dostępu do tego.
No nic, ten tranzystor jeszcze sprawdzę, bo to wydaje mi się, że to nie jest żaden MOSFET, tylko to jest zwykły tranzystor typu P, P N P, znaczy się, wylutuję go, sprawdzę. Wylutowałem ten tranzystor, no i w ogóle drut już pod nim jest odparzony aż. No i dobra, dajemy sobie na bazę, czy tam bramkę, nie wiem właśnie, czy to MOSFET, czy nie. Dobra, to jest typu P lub P N P, no to zacznijmy od ujemnego, ujemnego wyprowadzenia miernika, że tak to powiem. dwa przecinek siedem wolta spadku między bazą a emiterem, a między bazą a kolektorem też tyle. Jeżeli to zwykły tranzystor, no ja bym stawiał, że to MOSFET jest raczej. Był w drugą stronę między bazą a emiterem jakieś jeden przecinek trzy wolta. Kurczę. A, zobaczę, czy jest dioda w ogóle tutaj. Jest. No to to będzie raczej MOSFET to był. Bo tutaj widać diodę. On się dziwnie ujarał. To będzie MOSFET typu P, no po oznaczeniach, które tam jeszcze da się jakoś w miarę odczytać, no nic ciekawego nie wychodzi. Dobra, znajdę jakiś MOSFET typu P z, z dużym amperażem i wstawię, no bo co. Dobra, można kontynuować zabawę z tym. Zamówiłem MOSFET typu P tutaj na wyjście. I przy okazji, jak już zamawiałem, to zamówiłem mostek taki jak ma być, żeby już był taki jak ma być. Także wymienię mostek, zamontuję tranzystor i patrzymy, czy to coś ładuje. Ok, mamy to zapięte. MOSFET wlutowany, mostek też. Przyszedł czas na okulary od Ostrego. Rozpakuję je. W razie jakby miała wybuchnąć przetwornica, to e, fajnie się przez nie patrzy. Takie czyste. E, dobra. Aha, musimy sobie jeszcze e, miernik zobaczyć, czy tu ładowanie będzie. Dobra, mamy to zapięte, to zapięte. Okulary założone. Dzięki jeszcze raz, Ostry. No dobra, wybuchnie czy nie wybuchnie? Nie wybuchło. A ładuje? Kurczę, nie, nie zwróciłem uwagi, to było wcześniej. Wcisnę tutaj ten. Chyba nic się nie dzieje. Odpiąłem akumulator, zobaczę sobie w ogóle, czy tu z przetwornicy coś nam wychodzi teraz. dwanaście i cztery. No być może trzeba ten tryb tutaj wybrać. Ale co, tutaj nie ma żadnych LEDów? Coś tu chyba powinno być. Aha, jest wyświetlacz przecież. Hmm. Który, który jest wylutowany. Ok, przyłapałem ten wyświetlacz tak byle jak.
No, pokazuje dwanaście sześć. No i co? No i nic. Tyle tylko, że pokazuje. Czemu nie startuje? Nie widzi akumulatora chyba. A zaraz na odpiętym. Co on pokaże? Error. Aha, czyli że nie podpięty. Teraz mu podepnę. To pokazuje, że, że jest. Ale nie podejmuje ładowania żadnego. No nie wiem czemu. Sprawdzę sobie ten, ten knyfel, czy on działa w ogóle. I on mi tu pokazuje cały czas zwarcie. Mówię, a może jakieś napięcie się tam odłożyło i dlatego napięcie nie ma. Nie ma napięcia, a ile ohmów? I tak jakby zwarty knyfel był. Mikrostyk wylutowałem, dalej jest zwarcie. Ciekawostka. Zerknę sobie pod mikroskopem, gdzie tu ścieżki idą. Dobra, zwarcie znalazłem. Tutaj ta ścieżka sobie idzie, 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 idzie tutaj. I tutaj jak lutowałem ten kondensator, to mi się tu chlapło cyną. Bo tutaj solder maska zeszła z tej ścieżki, to jest akurat od mikrostyku, a tu jest masa. I akurat się zwarło do masy. No i tak się stało, że się stało. W ogóle ciekawy bezpiecznik tu był, taki neonka, żarówka. Dobra, załączę teraz. Tylko sobie tu to wszystko znowu pospinam. Dobra, byłoby. Załączam. dwanaście sześć. O, coś się zmienia. O! Zaczął ładować, bo żarówka się nawet rozświetliła. O, próbuję ładować, ale tu też widać. O. Także jak będzie bez żarówki, to zacznie ładować albo przetwornica wybuchnie. Kurde, ale se knyflem zrobiłem, no. Ha. No cóż, zdarza się. No.
Dobra, yy, składam to już do kupy, okulary mam. Teraz sobie zdejmę. Złożę to już tak jak ma być. I no i na żywioł do sieci, nie? Tylko komputer sobie wyłączę, bo żeby jak bezpieczniki spadną, żeby nie, nie wyłączył się. Niekontrolowanie. Aha, jeszcze bezpiecznik muszę znaleźć. Ciekawe jaki tutaj był. Mostek jest dwuamperowy. Myślę, że dwa ampery dam. Dobra, wszystko podpięte, to ładnie złożone. Aha, okulary. Mimo to, bo może rozerwać nawet tą obudowę. Dobra, załączam. Komputer zgasiłem, także... Dobra, trzy, dwa, jeden. No jest. Klikam tu i uciekam. czternaście siedem, o. Dobra, niech się tak poładuje trochę. Prawie jak mówiłem, że się, niech się poładuje trochę, to wyskoczyło full. A może zrobię, spróbuję zrobić ten trik, co mister Akumulator i Rzeźbiarz robili, że tu jest ten ukryty tryb rekont. Rekont. O, cyk. Mi mignąć na chwilę. O, jest. O, udało mi się. Dobre. Dobra, nie będę męczył tej żelówki. Ale tryb rekont działa. Fajnie. To idę po jakiś większy akumulator. Dobra, znalazłem jakiegoś strupa. Spróbujemy z tym. Czy na tym nie wybuchnie. O, coś tam zapiszczało. O, ten stawia trochę większy opór. Dobra. Za, za jakiś czas przyjdę, zobaczę, czy tu jeszcze będzie co zbierać. Jeszcze sobie zmierzę, ile amperów daje. Jaki prąd płynie. Tak szybko nie rośnie, to chyba coś tu tak oszczędnie ładuje. Zeruję. Nie widać. Jest D C wyzerowane. dwa ampery. dwa jeden. No tak oszczędnie ładuje. Ciekawe, czy tak ma być, czy, czy się może tryb zmienia? Nie. Ciepły się nie robi. Może nawet i lepiej, że takim mniejszym prądem ładuje. Jeszcze raz. dwa jeden ampera. Zostawię to, przyjdę za jakiś czas zobaczyć. No i dobra, tak to wygląda. Jeszcze yy, powiem, jaki tranzystor tam wstawiłem na wyjście. A O D cztery jeden osiem pięć. Taki MOSFET typu P. Także tyle. Taka bezsensowna naprawa, bo za dużo usterek, a ładowarka tania jest, także tyle. Na razie, do zaś.